Dzień dobry, dzień dobry, szósta pięćdziesiąt jeden rano, wszyscy zdążyli zjeść, wstać i się spakować nawet. Wyjeżdżamy. Gdzie wyjeżdżamy?
Do Zatoru.
Do Zatoru, a co tam jest?
Energylandia.
Energylandia. Zobaczymy dalej. Dzień dobry, dojechaliśmy, drodzy moi, tam popatrzcie. Widzicie? Największy roller coaster chyba w tej części Europy. My też będziemy się tutaj bawić. Trzymajmy kciuki za dobrą zabawę.
Bo nagrywają. Będzie.
O tak sobie się zastanawiamy, gdzie ty, Norbercie, byłeś przed chwilą?
Gdzieś tam.
Gdzieś tam. A myśmy jeździli na różnych szybkich maszynach. Proszę, zobacz sobie. Spójrz. To jest coś. <laughs> Na razie świetnie się bawimy.
Zawaliście po prostu. Nie możemy się doczekać następnej atrakcji. I pójdziemy na Zadrę, wszyscy we trójkę. Z panią Iwonką na czele.
Z Norbertem.
Gdzie tam na Zadrę? Przestań.
Yy, było średnio i podwiewało mnie, złą bluzkę nałożyłam.
Tak?
To mi tak do góry. Ale jest okej, idziemy na to. Pa!
Teraz Maciek z tobą jadę.
No ja na siłę. Cześć, już. Bo wiesz, to nie mam już takiego wyboru Jana, bo jest mało.
Do vloga.
O, Norbert! Dzień dobry, Norbercie, miło cię widzieć. Co to robisz?
O, tutaj czekam.
Czekasz na Zadrę. Rozumiem, my też idziemy.
W pierwszym wagoniku na pewno. No jasne, o tak.
Właśnie. Trzymajcie kciuki.
Uuu, jak...
Pani wymiękła, no.
Nie, ja byłam.
Aha.
Tak, tak.
Tak, tak, tak.
Ja.
Widzisz teraz? Drodzy moi, ostateczne odliczanie. Skończyliśmy zadowoleni, szczęśliwi. Łapki w górę, pamiętajcie, łapki w górę dla nas. A tu my jesteśmy, tu pokaż wszystko. Odliczamy.